Jeszcze raz powtórzę, demokratyczne rządy prawa versus klanowo-plemienne prawo zwyczajowe, bałkańskie odniesienia. Dostrzegamy bowiem zagładę nieuchronnie zagrażającą państwu, w którym prawo podwładne jest i bezsilne, i widzę, że to państwo, w którym jest prawo panem zwierzchników, a zwierzchniki sługami praw, cieszy się błogosławieństwem i pełnią błogosławieństw, jakie bogowie zsyłają państwom. Proszę Państwa, wiele wieków temu powiedział to Platon. Powiedział to Platon i myślę, że te powiedzenie jest jak najbardziej aktualne do dnia dzisiejszego. Demokratyczne państwo prawa jest dzisiaj, można powiedzieć, w kryzysie. Ja jestem prawnikiem, jestem kryminologiem, zajmuję się kwestiami zbrodni międzynarodowych, zajmuję się kwestiami, które są związane z kryminologią. Jestem też bałkanistą, choć nigdy nie skończyłam żadnych studiów bałkanistycznych. Mówię w języku serbsko-chorwackim, tak jak mówi Belgradzka ulica. Natomiast stwierdziłam, że demokratyczne państwo prawa jest cały czas, należy jako prawnik, należy cały czas, ja jako prawnik muszę jednak to po prostu powtórzyć, choć jest mi z tego powodu dość niezręcznie, a mianowicie jakie są podstawy demokratycznego państwa prawa? Oczywiście jest to dla państwa jak najbardziej truizm, ale ja uznałam jednak, że muszę to powtórzyć. Trójpodział władzy, czyli ustawodawcza, wykonawcza i sądownicza w wielu państwach dzisiejszej Europy Środkowej czy Europy Środkowo-Wschodniej, bo różnie jest to rozpatrywane, jest to kwestionowane. Następnie hierarchia źródeł prawa, to też jest w niektórych państwach, takich jak Węgry, o których Państwo tutaj mówili. Ja niespełna miesiąc temu wróciłam z dwutygodniowego pobytu na Węgrzech i w Budapeszcie i widziałam, jak reaguje na te kwestie węgierska prowincja. Następnie decentralizacja władzy, to też mamy tutaj kryzys, posiadanie i przestrzeganie praw i obóz obywatelskich, zasada pluralizmu, poszanowanie praw mniejszości, zakaz wszelkich dyskryminacji czy sprawny system wymiaru sprawiedliwości, czym zajmuje się blisko 20 lat.
Jeden z afrykańskich przywódców Afryki Subsaharyjskiej, bodajże Zimbabwe, powiedział tak: aby naród mógł żyć, plemię musi umrzeć. I tutaj, proszę Państwa, kultura klanowo-plemienna jest, jakie są jej podstawy? Podstawą stanowią więzy krwi i powinowactwa. Zasadniczą strukturą społeczną jest rodzina, najbliższa i rozszerzona. Strukturę społeczną tworzą plemię, a plemię stworzy z kolei, proszę Państwa, klan. Plemię posiada tradycyjnie przekazywane z pokolenia na pokolenie reguły funkcjonujące wobec danego klanu. Są albo one spisane, albo przekazywane po prostu w sposób ustny. Jest to patriarchat, hierarchiczność i często bezwzględne podporządkowanie. Proszę Państwa, to dotyczy plemię funkcjonuje na podstawie prawa zwyczajowego, a nie na podstawie prawa stanowionego. Prawo zwyczajowe, prawo klanowe czy też prawo plemienne posiada pierwszeństwo nad prawem stanowionym i reguluje wszelkie dziedziny życia. W kontekście dzisiejszego sporu Polski z Komisją Europejską, w ogóle z Unią Europejską, proszę Państwa, widzimy tu pewne analogie, ale nie chciałabym czynić wycieczek do prawa polskiego. I prawo zwyczajowe, które badam od, mówię, powiedziałam już 20 lat na terenie Albanii, Kosowa i Czarnogóry, jest związane z oczywiście trybalizmem. Pojęcie trybalizmu pochodzi bezpośrednio z języka łacińskiego i oznacza dosłownie plemię lub szerzej plemienność. Zjawisko to opiera się bądź na pokrewieństwie, bądź na podobieństwach związanych ze sposobem bycia, poglądami, systemami wartości. Dla trybalizmu charakterystyczne są podstawy, w których korzyści plemienne, kastowe i wspólnota uznawanych wartości przekłada się na interesy narodowe i osobiste. Generalnie zaś określa zasadę, w której podtrzymuje się podziały i odrębność grup istniejących przed powstaniem narodów, grup funkcjonujących na podstawie identyfikacji plemiennej, etnicznej, opierając się na zasadach genetycznej lojalności gwarantujące przetrwanie plemienne. Ja dzisiaj, proszę Państwa, jestem w chustce, która po prostu pochodzi z Bliskiego Wschodu i to symbolizuje, jak powinny zachowywać się kobiety w tamtych rejonach. Natomiast tutaj za mną widzicie Państwo ikonę Kosmy i Damiana, która pochodzi z monastyru Zotiszcze z Kosowa.
Proszę Państwa, istota i struktura historycznie ukształtowanej kultury klanowo-plemiennej przetrwała na Bałkanach Zachodnich. Nie lubię tego określenia, ale tak zostało to w politologii określone, czyli to są kraje, to jest akurat truizm dla państwa, oczywiście kraje byłej Jugosławii, a w szczególności w górskich partiach Albanii, Kosowa i Czarnogóry. W związku z tym, proszę Państwa, ja też takie struktury obserwowałam, będąc na Sycylii, będąc na Sardynii i na Korsyce. Korsyka to jest oczywiście terytorium francuskie, natomiast Sardynia i Sycylia to są terytoria włoskie i tam ta struktura to jest coś takiego jak amorale familiano, czyli niemoralna rodzina, która jest z tym związana, tak jak na Bałkanach, więc struktury są podobne. I tutaj, proszę Państwa, te w górach, w Czarnogórze, czy też w Albanii obowiązuje prawo krwi i prawo gór. I nic innego tego nie zastąpi. Nawet w czasach Envera Hodży i największego, chyba najbardziej okrutnego czasów komunizmu, wszystko zostało tam zakwestionowane, przede wszystkim człowieczeństwo i społeczeństwo, już nie mówiąc o jakichkolwiek systemach prawnych, ale kanun przetrwał. Kanun, czyli prawo, które jest związane z krwią. W ogóle generalnie, proszę Państwa, kiedyś będąc któryś raz w Kosowie, usłyszałam w miejscowości, która znajdowała się bardzo daleko już przy granicy, na granicy, w enklawie, kiedy przebywałam w enklawie w Kosowie, usłyszałam coś takiego, że słowo Bałkany składa się z dwóch tureckich słów. To powiedzieli mi Serbowie, proszę zauważyć. Bal i kan. Bal miód, kan i krew. To jest takie oczywiście, proszę Państwa, nieoficjalne, takie funkcjonujące po prostu w kulturze klanowej przetłumaczenie słowa Bałkan. I ten kanun, który się opiera o prawo gór i prawo krwi, to równość obywateli wobec zasad zemsty rodowej, po serbsku krwa osweta, Następnie nadrzędność honoru jednostki, gościnność rozumiana jako prawo i obowiązek i słowna gwarancja bezpieczeństwa, czyli BESA. BESA to kolejna instytucja albańskiego, ale również czarnogórskiego prawa zwyczajowego oznaczająca wiarę lub przysięgę honoru, inaczej dotrzymywać obietnicy lub słowa honoru. Plemienny zespół norm pod postacią BESY służy do utrzymania tożsamości i niezawisłości poszczególnych wspólnot plemiennych, a także określił zasady funkcjonowania danego plemienia, jak i komunikacji z innymi tego rodzaju grupami. BESA jako centralna organizacja klanowa struktur społecznych skupiała w sobie pełnię politycznej i militarnej władzy. Generalnie rzecz biorąc, tego rodzaju postawa zachowywała jedność, przejrzystość i tożsamość określonej grupy, szczególnie w obliczu zewnętrznych zagrożeń, które mogły zniszczyć lub choćby zachwiać istniejący od wieków system organizacji i funkcjonowania życia społecznego i siły opisywanych społeczności. No i proszę Państwa, to, co jest taką małą częścią tej kultury klanowo-plemiennej, ale bardzo często rozpatrywaną, a mianowicie, proszę Państwa, jak Maria, czyli krwawa zemsta. I to jest bodajże najczęściej opisywana i badana część albańskiego kanunu, choć w rzeczywistości stanowi ona jedyny jego nieznaczny ułamek. Krwawa zemsta opiera się na pojęciu odwetu i zemsty, czyli systemu kar, który został stworzony poza oficjalnym, legalnym systemem sprawiedliwości. Odwet jest sposobem restytucji naruszonego stanu prawa, czyli zemsta, zaś stanowi środek do wyrównania uprzednio naruszonej plemiennej normy. Zatem jest to zjawisko występujące między jednostkami, a między zbiorowościami połączonymi więzami krwi. Proszę Państwa, to, co chciałam dzisiaj Państwu powiedzieć, to są moje badania terenowe, które organizuję od blisko 15 lat. I chciałam jednocześnie bardzo podziękować pani profesor Irenie Stawowej-Kawka za to, że bałkaniści przyjęli mnie do swojego grona. Ja jestem kryminologiem, proszę Państwa. Kryminologiem. Chwala lepa, chwala puno. Cześć i sława. Cześć i sława. Tak się witamy, tak witają się mężczyźni, proszę Państwa, w Czarnogórze. I chciałam na koniec powiedzieć jeszcze coś o Macedonii.
Otóż wiele lat temu, w związku z tym, że ja pochodzę z mniejszości, które są na terenie Polski, może nie powiem z której, ponieważ jestem z tak zwanego pogranicza, kiedy przyjechałam któryś raz do Salonik, do Grecji, przyjechali również moi przyjaciele Polacy, którzy identyfikują się z narodowością ukraińską. Kiedy przyjechaliśmy do Salonik, to jest ta właściwa część Macedonii, i spotkaliśmy się z naszymi gospodarzami, Grekami, którzy absolutnie twierdzili, że są Macedończykami. Następnie pojechaliśmy do Bułgarii, do Góry Rodopskie. Przywitał nas gospodarz nasz, który twierdził, że nie jest Bułgarem, jest Macedończykiem. Kiedy wreszcie przyjechaliśmy do Skopje, to wszyscy mówili, że są Macedończykami. I ten mój przyjaciel, polski Ukraińcy, mówi: Madalena, wieryć nie choczyca, czyli nie mogę uwierzyć. To jest taka nasza tutaj podlaska gwara. Zmieniają się kraje, zmieniają się języki, przejeżdżamy granice, a wszędzie jest Macedonia. Więc proszę Państwa, to jest to, co ja jako badacz terenowy doświadczam, jeżdżąc a docierałam do takich najbardziej miejsc w Kosowie, gdzie musiałam jechać w konwoju, tak? Więc proszę Państwa, i wszędzie w tych mówi, to już jest, ten mój przyjaciel mówi, to już jest trzecia Macedonia w tym tygodniu. Ty wytłumacz mi, o co tutaj chodzi. Więc tutaj ogromny ukłon wobec pani profesor Ireny. I już powoli, proszę Państwa, kończę. Przepraszam za trudności techniczne. I proszę Państwa, pozywam na Bałkan, pozywam na Belgradu. To jest miasto, które jest mi bardzo bliskie, tym bardziej, że Białystok to białe miasto, Belgrad białe wzgórza. Dziękuję ślicznie, chwala, chwala lepa, chwala puno.
Bardzo dziękuję za to interesujące wystąpienie i wycieczkę w kierunku zwyczajowych źródeł prawa na Bałkanach i poszukiwania korzeni tych zwyczajowych źródeł wręcz.